Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem. Rozpoczynam tego vloga w czwartek, ale tak jak widzicie po tytule, będzie to film przede wszystkim z krakowskich targów książki, na które wybieram się już za dwa dni, czyli w dzień największego tłumu na pewno, jaki będzie sobota. Ja jeszcze na chwilę obecną żyję, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w sobotę wieczorem i w ogóle w sobotę, niedzielę, bo spodziewam się, że będzie osób całkiem, całkiem sporo. Natomiast odzywam się też do Was tutaj wcześniej, żeby to, to rozpoczęcie już mieć nagrane, bo często to później wychodzi tak, że tego, tego rozpoczęcia zapomina się po prostu w trakcie nagrywania filmu ym, dograć. W każdym razie chciałabym też pokazać książkę, którą właśnie odebrałam i którą też pomyślałam sobie, że będę właśnie w trakcie tego filmu czytać. Mam nadzieję, że uda mi się ją zabrać do e, Krakowa, ponieważ jest ona dosyć krótka e, i też widzę, że ma obwolutę w ogóle, bo przed chwilą ją odebrałam, ale okej, obwoluta jest taka sama jak sama okładka. W każdym razie będzie to książka Brooklyn e, Colma Tóibína. I o tej książce wiem dosyć mało. Wiem, że jest to jednak jakiegoś rodzaju klasyk, pozycja, która została wydana już około dwadzieścia lat temu i teraz nawet powstał film na podstawie tej książki i teraz wyszła druga część, kontynuacja losów bohaterki z tomu pierwszego i w związku z tym wydawnictwo Rebis postanowiło tą książkę chyba wznowić, kupić prawa do niej i wydać obie części. Ten film nie jest żadną formą współpracy. Szczerze miałam nadzieję, że dostanę tą książkę do współpracy, ale się nie udało. W każdym razie kupiłam sobie tę książkę sama, przed chwilą, przed chwilą ją odebrałam. A też dlaczego stwierdziłam, że będę ją czytać? Dlatego, że idę dzisiaj w ogóle zaraz na spotkanie z autorem, które odbywa się właśnie dzisiaj, dwudziestego trzeciego października w, w Warszawie w Big Book Cafe. Z tego, co mi się wydaje, będzie też autor na krakowskich targach książki, ale nie mam pojęcia, którego dnia. Jeśli ja sobie pójdę dzisiaj, na pewno będzie mniejsza ilość osób niż w Krakowie. Więc postanowiłam, że właśnie z samego Krakowa pewnie będę nagrywać trochę z targów, ale z drugiej strony wiem, że podczas tego typu wydarzeń pewnie będzie dużo osób, nie nagram aż tak dużo materiału, a chciałabym Wam też jednak pokazać, jak tam będzie to wyglądało. Plus stwierdziłam, że fajnie to będzie mimo wszystko jeszcze dograć sobie jakieś materiały, które właśnie na przykład dzisiaj coś będę robić, czy jutro. Rozpoczęcie trwa już dwie minuty, więc ogólnie mega, mega dużo. Ja podejrzewam, że jutro Wam coś o tej książce powiem, jak będę po tym spotkaniu. No i to będzie taki właśnie film trochę z targów książki, a trochę po prostu z Warszawy. Warszawa, Kraków, to znajdziecie w tym filmie. Także ja już dłużej nie gadam, bo jak na wstęp to jest naprawdę mega, mega długo. I cóż, zapraszam Was do miłego oglądania. Mam nadzieję, że serio uda mi się ten film zmontować i że nie zostanę stratowana w tłumie w sobotę. Także miłego oglądania.
Cześć, a więc witam się z Wami w pierwszym takim pełnoprawnym update'cie czytelniczym w tym filmie, dlatego że mimo tego, że jest to film z targów książki, to nie wiem, jak on będzie dokładnie zmontowany, ale tak jak mówiłam wcześniej, chcę się w nim skupić też na czytaniu właśnie książki Brooklyn Colma Tóibína, a przez to, że jestem już na stronie osiemdziesiątej czwartej z dwustu osiemdziesięciu około stron, to stwierdziłam, że jest to w sumie idealny moment na to, aby powiedzieć Wam co nieco o fabule, dlatego że tego jeszcze wcale nie zrobiłam. Dodam też jeszcze na wstępie, że tak jak mówiłam Wam w rozpoczęciu, miałam być i byłam, co pewnie widzieliście już na przebitkach z, na spotkaniu z autorem, samym autorem właśnie w Warszawie w Big Book Cafe. Cieszę się niezmiernie, że miałam taką okazję właśnie w tym spotkaniu uczestniczyć, ponieważ autor bardzo mocno zachęcił mnie do czytania, kontynuowania dalej właśnie tej lektury, dlatego że byłam na stronie około... Zaczęłam tę książkę w ogóle w tramwaju, kiedy jechałam do spotkanie i już od pierwszych stron gdzieś tam mi się ona spodobała, a samo spotkanie było naprawdę świetne, też poczucie humoru tego autora to totalnie wbiło mnie w fotel i naprawdę cała sala buchała śmiechem co, co kawałek. Ale też były to jednak bardzo takie elokwentne i koherentne odpowiedzi w odpowiednich momentach, kiedy takie miały być, takie były, ale też właśnie nie da się ukryć, że dosyć widać, że autor lubi żartować i, i w tej książce jak na razie aż tak tego nie czuć, ale słyszałam, że ma tak być, może też będzie tak w tej kontynuacji losów tej autorki, bo to spotkanie było też nie autorki, tylko bohaterki, jaką jest Eilish, ponieważ tak jak mówiłam wcześniej, niedawno wyszła kontynuacja jej losów bo niekoniecznie jest to przekazywane, jest to ta książka Long Island reklamowana jako, jako druga część. W każdym razie, jeśli chodzi o Brooklyn, to tutaj poznajemy młodą dziewczynę, Eilish, która ma około dwudziestu, dwudziestu paru lat, e, mieszka z e, matką, która jest wdową, oraz starszą siostrą, która to utrzymuje e, tą ich trzyosobową rodzinę. To są lata w ogóle pięćdziesiąte, jesteśmy w Dublinie, w dosyć małej, małym miasteczku. Nasza główna bohaterka Eilish jest właśnie młodszą siostrą, taką dziewczyną z jednej strony nie wyróżniającą się na tle społeczeństwa, na tle tego, tej społeczności, taką dosyć zwyczajną, totalnie, nie mówię, nie specjalnie bardzo na przykład nie to, że nie lubianą, tylko właśnie taką lubianą, ale bez jakiegoś wysiłku właśnie ona to swoje życie wiedzie. Udaje jej się na początku dostać pracę, to znaczy ona nie to, że o nią aplikuje, ale z początku widzimy, kiedy właśnie rozpoczyna chwilową pracę w sklepie z po prostu żywnością, różnego rodzaju towarami u pewnej kobiety, która to tą pracę jej oferuje. Natomiast szybko też dostaje ona ofertę wyjazdu właśnie na tytułowy Brooklyn do Nowego Jorku. Ta oferta przychodzi od księdza, z którym to ma możliwość porozmawiać przypadkiem w sumie trochę właśnie w pracy jej starsza siostra. No i można powiedzieć, że w sumie właśnie ta siostra oraz matka, one same podjęły już za tą Eilish tą decyzję, aby ta dziewczyna właśnie miała taką szansę i możliwość z tej małej miejscowości wyjechać i może coś więcej w życiu osiągnąć. Ta książka, widzę, że z taką chirurgiczną, chirurgiczną precyzją kreśli nam te postaci, te postaci, które są tutaj prezentowane. Bardzo, bardzo, bardzo podobają mi się właśnie te opisy przemyśleń, tego, co siedzi w głowie Eilish, bo to jest prowadzone z... Mamy narratora trzecioosobowego, nie jest to prowadzone z perspektywy Eilish, natomiast mimo tego, że nie jest, ja czuję jakbym... No tak czuję się bardzo, bardzo tak związana z tą bohaterką. Bardzo podoba mi się właśnie sposób prowadzenia narracji, słowa, jakie są tutaj używane. Mimo tego, że jestem dopiero na stronie osiemdziesiątej piątej, mam już trzy znaczniki, co jak na mnie jest naprawdę całkiem, całkiem sporo. Jest tutaj właśnie dużo o tej rodzinności i o tym, co zostało już, co zostało przez bohaterkę, no szybko, bo jesteśmy już tam, to się dzieje na stronie sześćdziesiątej, sześćdziesiątej, utracone, no bo to właśnie jest ta rodzina, to miasteczko, a na co ona no nawet nie miała wpływu, żeby sytuacja potoczyła się jakkolwiek na przykład inaczej. No i będziemy obserwować na przestrzeni tej książki to, jak ona w tych Stanach będzie musiała się odnaleźć. Ona też tam dostaje od razu pracę, bo tutaj chodzi też o to, że właśnie ten ksiądz proponuje jej um, pracę w takim dużym domu towarowym, ponieważ Eilish właśnie w swojej miejscowości irlandzkiej uczęszczała na kurs um, na kurs e, na księgową i ogólnie też e, jest dosyć mądrą, e, mądrą dziewczyną, która na przykład nie myli się nigdy w rachowaniu, więc takie umiejętności zostały docenione i w związku z tym właśnie dostała taką szansę, aby tam podjąć pracę, znaleźć się też od razu, jakby było jej też ten, ten pobyt, to nie był pobyt chwilowy o pracę, tylko na, jest to pobyt stały. Więc wiem, że w tej książce będziemy właśnie obserwować losy Eilish, która to w młodym wieku, rzucona na głęboką wodę, będzie musiała em, zmierzyć się z trudami emigracji, na którą to w sumie sama się nie zdecydowała. Jak na razie pod kątem właśnie precyzyjności tego języka książka podoba mi się niezwykle, niezwykle mocno. Jest taka bardzo właśnie emocjonalna, ale nie w taki pompatyczny sposób, tylko właśnie taki bardzo precyzyjny. Ciężko mi jest to ubrać w słowa, ale niezwykle, niezwykle dobrze mi się ją czyta i mówię, czuję się tak jakby ktoś mi wbijał takie delikatne szpileczki w serce, w ciało, we mnie. Jest to bardzo ciekawe doznanie i co się z tym wiąże, no mówię, jestem naprawdę zainteresowana, ale i samą historią, ale i też chcę dalej konsumować tą prozę. Także, um, także, tak, także, także tak. Odezwę się do Was, myślę, jak przeczytam jej trochę więcej. No i nie wiem też, mówię totalnie, jak to jest montowane, więc mówię Wam tylko do usłyszenia.
Jeśli chodzi o moje plany zakupowe, to w sumie one nie istnieją. Ogólnie to też zapomniałam zabrać mikrofonu, więc mega słabo z mojej strony. Ale Maja, yy, czy coś planujesz kupić konkretnego?
Ja chcę zobaczyć, czy będzie jedna książka od Agaty Christie. Jeżeli nie, no to nie mam żadnych innych planów.
Może nie kupimy nic. <laughs> Nie no, coś kupimy.
Coś na pewno, nie po to tu przyjechałam.
Coś na pewno kupimy. Nie po to tu przyjechałyśmy. Tak. Yy, jak na razie jest słonecznie, ładnie. Oby tak zostało. Jedyne co to przypomniało nam się, że jutro zmieniamy czas, co jest z jednej strony dobre, bo będziemy dłużej spać, ale na dłuższą metę jestem bardzo mi przykro z tego powodu. Ale teraz jedziemy kupić te książki.
Wyszłyśmy już.
Zakupy zrobione.
Tak, przeżyłyśmy, zrobimy wam, e, zrobimy wam później haul. E, ja mam trzy, Maja chyba też ma trzy, więc jest bardzo optymalna liczba.
Ja też mam trzy, więc
Ja mam też z autografem, Maja mi nie nagrała, jak dostawałam ten autograf, ale myślę, że e, jakby po prostu wam pokażę. W każdym razie jesteśmy usatysfakcjonowane, idziemy chyba teraz czytać do parku, więc, więc jest ogólnie nawet spoko. Nas nie zabił tłum, więc żyjemy i to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne.
Cześć, a więc witam się z Wami już w zakończeniu tego filmu, dosyć krótkiego vloga z targów książki w głównej mierze, bo w sumie nie nagrywałam aż tak dużo e, wcześniej i też podczas samych targów, w sumie tylko podczas targów nagrywałam, ale może o tym wyjeździe powiem Wam za sekundę, a na razie skupiłabym się e, szybko jednak, e, ale na książce Brooklyn Colma Tóibína, którą udało mi się e, skończyć kilka dni, znaczy następnego dnia, chyba dosłownie w niedzielę właśnie e, po powrocie z targów książki. I tak jak mogliście widzieć na mojej, e, podczas tej poprzedniej mojej wstawki e, tego update'u czytelniczego, który Wam robiłam, mnie Colm Tóibín naprawdę zaczarował. I jest to bardzo prosta historia o emigracji, o po, po prostu o emigracji, o um, tym przymusie jakoby właśnie odnalezienia się w nowym miejscu, zbudowania życia od zera, od podstaw, no bo jednak właśnie z zupełnie innej um, części, tak, bohaterka do tych Stanów, do tych Stanów emigruje, ale przede wszystkim jest to powieść o wchodzeniu w dorosłość, bo właśnie ta emigracja przypadła na takie, taki moment w życiu tej dziewczyny, dziewczyny Eilis, Eilis, naszej głównej bohaterki, po prostu przełomowy pod kątem tego, że no ona ma dwadzieścia kilka lat i dopiero kształtuje e, swoją przyszłość, w ogóle kształtuje siebie, kształtuje siebie jako jednostkę. Mam tutaj zaprezentowane przede wszystkim też jej pierwsze uczucia, pierwsze miłości, pierwsze rozterki właśnie związane też chociażby z tym, że żyła ona, żyje nadal trochę tak jakby w dwóch tych światach, bo no nadal ma w sobie żywe te emocje, te relacje, które pielęgnowała w momencie, kiedy mieszkała jeszcze w Irlandii, a też dochodzi tutaj do momentu, kiedy będzie musiała do tej Irlandii wrócić z tragicznych względów. W każdym razie te relacje, które zbudowała tam, gdzieś cały czas w jej głowie są, te przyzwyczajenia, które po prostu w sobie, w sobie ma, to nadal gdzieś wpływa na to, jak Jak będzie funkcjonowała, jak będzie układała sobie to nowe życie w miejscu tak odległym do tego małego miasteczka irlandzkiego, z którego pochodzi. Dla mnie jest to opisane po prostu też w tak fantastycznie precyzyjny, chirurgiczny, bardzo czuły sposób, ale też przede wszystkim taki, ten autor zbudował tą bohaterkę, jakby to była żywa osoba. I ja do samego końca też na przykład byłam bardzo zaabsorbowana tym, jakie decyzje podejmie, podejmie Eilish i czy... No nie mogę zdradzić, tak? Nie chcę wchodzić tutaj w warstwę spoilerową, ale czy po prostu co, co ona właśnie, co ona zdecyduje? Jest to bardzo prosta historia, jakby nie było, ale takie właśnie proste, ale ze świetnie skonstruowanymi jednostkami powieści ja uwielbiam czytać, bo no to jest po prostu książka o dziewczynie, o dziewczynie, o emigrantce, która musi zbudować swoje życie na nowo. I to nie wydaje się być niczym fascynującym, ale Colm Tóibín zrobił to w ten sposób, że to może nie jest fascynujące, ale jest nieodkładalne i po prostu piękne. Także ja jestem niezwykle mocno zachęcona, żeby sięgnąć po drugą, o, o, po, po kontynuację właśnie losów tutaj Eilish. Też w sumie mogłam się jakby, nie, nie musiałam się stresować, jeśli chodzi o te decyzje, o których wam tutaj jakby tak enigmatycznie może mówię, ponieważ mamy też, wiemy, że właśnie drugą dru- drugą część, kontynuację, więc wiemy, gdzie bohaterka finalnie się znajdzie, ale ja nadal trochę zapomniałam o tym i to było dobre, że, że właśnie o tym zapomniałam. Ym, mogłam tego teraz tutaj nie mówić, bo może ktoś na to spojrzy, nieważne, w każdym razie, no mówię, po prostu miałam w sobie taką wielką, y, wielkie zainteresowanie y, i wielkie takie mm, przywiązanie do, do tej bohaterki. Ale też właśnie, bo tak tego nie zaznaczyłam może do końca wcześniej, że jest to też książka o e, relacjach e, siostrzanych i o rodzinie, bo e, jednak ta siostra, ta matka, ten brak też właśnie ta tęsknota za nimi, bo za i samym miastem, ale i też właśnie za tymi ludźmi oczywiście, których Eilish tam, zosta- Eilish tam zostawiła. To w tej książce też jest bardzo istotny wątek. Także no, już się rozgadałam o niej dosyć, <laughs> dosyć długo. Co jeszcze chciałam nadmienić, to że właśnie jestem bardzo zachęcona do drugiego tomu, tak jak Wam powiedziałam już przed chwilą, ale do filmu, no bo też Wam mówiłam, że ten film powstał i bardzo, bardzo bym go chciała zobaczyć. Jeśli chodzi o same targi, to na targach, w ogóle na ten wyjazd do Krakowa, trochę nie jestem nie, Do Krakowa. Troszkę tylko żałuję, że z Mają zdecydowałyśmy się na to, żeby od razu pojechać na targi. Byliśmy tylko na śniadaniu, później po prostu właśnie pojechałyśmy na tą przestrzeń targową, ale w związku z tym nie widziałyśmy, nie z, jakby nie zeksplorowałyśmy nic innego poza samym właśnie samymi targami w tym Krakowie, bo ja miałam nadzieję, że zobaczymy może muzeum, coś w Muzeum Narodowym albo w Muzeum Mangghi i pomyślałyśmy, że zrobimy to może później po targach, ale przez to, że też byłyśmy właśnie na targach o tej trzynastej mniej więcej, to był to największy tłum. Też później, kiedy chciałyśmy się wydostać z tych targów, to po pierwsze byliśmy już głodne i wiedziałyśmy, że zanim pójdziemy coś zjeść, to zamkną się już muzea i tak trochę nam się to jakoś nie połączyło po prostu, ale no nie narzekając już na tą naszą organizację, czy jakąś tam jej brak, myślę, że bardziej mogłabym narzekać na organizację targów książki krakowskich pod kątem ich lokalizacji, ponieważ no jakby ja rozumiem, że w takim, a nie innym miejscu jest po prostu hala targowa, takie miejsce dostępne właśnie do tego typu wydarzeń, ale no to, w jakiej ona jest lokalizacji pod kątem komunikacji tam, no jest bardzo utrudniające i bardzo frustrujące po prostu, bo dostać się tam i wydostać się przede wszystkim stamtąd było dosyć ciężko i po prostu zajmuje to bardzo, bardzo dużo czasu. No jeśli dojeżdżacie właśnie z centrum, tak jak my z Kraków Główny, no to jednak trzeba sobie doliczyć jakieś pięćdziesiąt minut nawet na dojazd tam w jedną stronę. E, także, także tak, no tłumy były oczywiście e, niebotyczne. Też ja nie wiem, jak funkcjonują te wejściówki, bo no niby kupowałyśmy bilet, trzeba kupić bilet, żeby tam wejść. Ja nie wiem, czy jest jakiś limit tych biletów i czy faktycznie one się kiedyś kończą, czy bez jakby ograniczeń osoby mogą tam wchodzić na dobrą sprawę. I don't know, ale nie, przytł- nie przytłoczyły mnie one aż tak bardzo. Ja też jestem osobą, która na szczęście w miarę dobrze reaguje na tego typu właśnie duże spędy ludzi, ale no podejrzewam, że kiedy ktoś chociaż trochę słabiej, to no nie polecam na pewno w sobotę na, e, na targi książki się wybierać. Dobrze, ale już może nie rozwodząc się specjalnie dłużej, pokażę Wam jeszcze tylko, co sobie na targach kupiłam, bo miałyśmy to z Mają pokazać, Maja tego nie zrobiła, e, więc jakby przepraszamy za to, ale ja mogę powiedzieć, że Maja kupiła sobie, jeśli kogoś to interesuje, rozważną i romantyczną na pewno. E, kupiła sobie jakąś książkę od Agaty Christie, e, jakąś związaną z, mm, z pierwszego listopada i, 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 i nie pamiętam, więc e, Maju, możesz napisać komentarz. Natomiast e, ja, ja kupiłam sobie tak, Elizę Kącką i wczoraj byłaś zła na zielono. W ogóle cóż za zbieg okoliczności. W momencie, kiedy przyszłyśmy na stoisko wydawnictwa Charakter, Czajcie, że ja tam przychodzę i akurat stoi tam Eliza Kącka, ponieważ okazało się, że za dwadzieścia minut będzie, rozda- będzie prowadziła ona sesję autografów, więc od razu tą książkę kupiłam i jako pierwsza ustawiłam się w kolejce i udało mi się sekundkę z właśnie panią Elizą zamienić parę słów i dostać też właśnie wypis do książki, więc powiedziałam jej też właśnie, że będę na sztuce, że jestem bardzo zaintrygowana tematem, że byłam też właśnie na spotkaniu z nią w, w Sopocie. Więc tak, mam jej pozycję, no, która też zdobyła nagrodę Nika, jeśli ktoś w jakiś sposób tej informacji jeszcze nie ma. Dalej Marta w pełni poczytalna będzie ze mnie bardzo dumna. Kupiłam sobie Mokradła, bo było właśnie na wydawnictwie poznańskim za trzydzieści złotych, więc to stwierdziłam, że to jest książka, która na pewno bardzo mi się spodoba, więc już ją wezmę od razu, jak jest w takiej super cenie. Nie wiem, czy ją finalnie przeczytam jeszcze w tym roku, bo słyszałam, że w tak, to jest książka, z którą warto zapoznać się w trakcie wiosny, więc może poczekam na wiosnę. I ostatnia już książka, którą kupiłam, to Empuzjon od Olgi, Olgi Tokarczuk, ponieważ chciałam tą książkę przeczytać już od jakiegoś czasu, nawet Wam o tym mówiłam chyba w swoim T B R-ze. Na koniec tego, na końcówkę tego roku planowałam ją zaczynać sobie czytać, słuchać w audio. Może też w takiej formie się z nią zapoznam, ale po prostu ja bardzo cenię sobie pióro Olgi Tokarczuk i chciałam mieć jakąś jej książkę na swojej półce, a ta też się cieszę, że właśnie była w takiej okazyjnej cenie, bo za dwadzieścia osiem złotych była właśnie na stoisku wydawnictwa literackiego. I jeszcze mogę powiedzieć, że zamówiłam sobie prosto po tym, jak wyszłyśmy w sumie z targów, książkę z wydawnictwa Znak, ponieważ zapomniałam jakby, przez to, że też był taki tłum, taki tłok, to zapomniałam, że jestem mocno teraz zainteresowana książką Kairos, która właśnie w tamtym wydawnictwie wysz-, wyszła. To jest zeszłoroczny Booker, książka, w której mamy, wiem, że um, bardzo ciekawe umiejscowienie w czasie, bo są to Niemcy w trakcie tego podziału, kiedy mur berliński funkcjonował. No i zamówiłam sobie właśnie tą książkę, bo stwierdziłam, że nie kupiłam ich aż tak dużo na targach, więc w ramach właśnie takiej, takiego targowego jeszcze zakupu e, zaopatrzyłam się w tamtą książkę, ale ona do mnie idzie, więc jeszcze jej fizycznie nie mam. Także ode mnie to już by było tyle. Dajcie koniecznie znać, czy Wy lubicie tego typu wydarzenia, jak właśnie targi książki, czy byliście na nich, jeśli tak, to co sobie kupiliście, czy uczestniczyliście w jakichś panelach na przykład, bo no my w sumie z Mają tego nie robiłyśmy. E, Także za wszelki taki właśnie odzew odnośnie targów, ale nie tylko, co tam macie ciekawego do, do podzielenia się. Ja bardzo chętnie wszelkie komentarze sobie poczytam, także dziękuję już Wam bardzo serdecznie za poświęcony na oglądanie czas i do zobaczenia już niebawem. Pa!